Witamy w księgarni. Agata Passent.
I Filip Łobodziński. Dziś w programie zapytamy mistrza kryminału Marka Krajewskiego, czy jest opętany złem.
Michał Komar o motywie szachów w literaturze.
Michał Rusinek porówna pamięć Nabokowa, Prousta i Georgesa Pereca.
I jak zwykle nasz znamienity gość poleci Państwu dobrą książkę. Zapraszamy.
Gościem naszym księgarni i państwa jest dzisiaj Marek Krajewski, powszechnie znany jako autor kryminałów, ale ja przewrotnie powiem raczej dla mnie autor bedekerów, w których akcja kryminalna jest pewnym pretekstem. Czy tak jest, czy nie? Tak jakby pan chciał opisać Wrocław.
Trochę tak jest, rzeczywiście. Krytycy, czytelnicy podkreślają, że sceneria miejska jest dla mnie bardzo istotna, że miasta, które opisuję, to jest Wrocław i Lwów, to są bohaterowie moich powieści. Bohaterowie nawet nie drugiego planu, tylko bohaterowie pierwszoplanowi, ponieważ no, opisuję te miasta z wielkim zaangażowaniem, naprawdę con amore.
A ma pan czas na czytanie kryminałów?
Nie, kryminałów nie czytam.
Ale z braku czasu, czy z niechęci?
Nie z innych powodów, zupełnie innych powodów. Otóż co roku muszę napisać jedną powieść. Najwięcej trudności sprawia mi wymyślenie akcji. Ta akcja jest zawarta zwykle w punktach. Ja tworzę taką drabinkę, powiedziałbym drabinkę powieściową, fabularną, która się składa zwykle od 35 do 40 scen. I wymyślenie takiej drabinki jest rzeczą niezwykle trudną. Kiedyś wystarczył weekend i miałem gotowy plan. Teraz miesiąc, dwa, trzy, jeszcze nie mam planu mojej nowej książki, nad którą teraz pracuję, właśnie nad planem pracuję. Jeszcze wymaga doprecyzowania sama końcówka, dopieszczenia.
Coraz bardziej stroma jest ta drabina jakby.
Tak, i coraz ta drabina, jeżeli ją porównamy drabiny, coraz bardziej jest stroma, no bo człowiek ma, jeżeli pisze w takim tempie jak ja, no musi wymyślić nową fabułę, musi znaleźć jakąś dominantę i to nie jest łatwe. Gdybym czytał kryminały i gdybym mało tego zachwycił się jakimiś kryminałami, to wtedy nieuniknione by było niestety. Odezwałby mi się ten autor w głowie, kiedybym tworzył nowy kryminał. Nieświadomie nawet mógłbym skopiować rozwiązania fabularne tegoż autora, który mnie tak zachwycił.